O nowej dyrektywie unijnej dotyczącej delegowania pracowników będę rozmawiał z panią Martą Kozak-Maśnicką z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jakie są najważniejsze wątpliwości związane z dyrektywą i z wprowadzaną w Polsce ustawą?
Mhm. Nowa dyrektywa unijna, w zasadzie nawet nie nowa, bo z dwa tysiące osiemnastego roku, zmienia zasady delegowania pracowników. Ona powinna zostać wdrożona do trzydziestego lipca tego roku. No i tu pojawia się taki pro-, problem, że nie wszystkie państwa członkowskie do tego czasu implementowały dyrektywę. W związku z czym pracodawcy, którzy delegują swoich pracowników, powinni w pierwszej kolejności zweryfikować, czy w państwie przyjmującym, czyli w tym państwie, do którego delegują swoich pracowników, została już ta dyrektywa implementowana, to znaczy, czy mają stosować nowe zasady delegowania pracowników. Z kolei jeśli chodzi o polską ustawę implementującą dyrektywę, to została ona przekazana do podpisu prezydenta, plus ma jeszcze czternastodniowy okres vacatio legis i dopiero od momentu wejścia jej w życie pracodawcy powinni ją stosować.
A na jakie zagrożenia chciałaby Pani zwrócić uwagę związane właśnie z treścią ustawy?
Także najważniejsze wątpliwości dotyczące delegowania pracowników wiążą się z tym, że pracodawcy będą musieli zweryfikować przepisy prawa krajowego i, i tutaj informacje zamieszczone na tak zwanych krajowych stronach internetowych mogą okazać się niewystarczające. Pracodawcy powinni poprosić na przykład swoich kontrahentów z państwa przyjmującego o udzielenie, taki, udzielenie takich informacji, na przykład co do warunków wynagradzania zgodnie z przepisami prawa lokalnego, bo tutaj mogą wchodzić w grę na przykład regionalne lub branżowe układy zbiorowe pracy, więc to jest taka, taki pierwszy problem jakby zdobycia źródeł, źródeł prawnych tych nowych warunków, warunków delegowania.
Jakie są najważniejsze zmiany wynikające z ustawy?
Najważniejsze zmiany dotyczą okresu delegowania, zasad sumowania okresu delegowania, jak również warunków, warunków zatrudnienia. Jeśli chodzi o okres delegowania, to tu nowością jest to, że w ogóle wprowadzono maksymalny okres delegowania, który wynosi dwanaście miesięcy. Ten okres można przedłużyć o sześć miesięcy, czyli do osiemnastu miesięcy, jeżeli przedstawi się Przedstawi się umotywowane powiadomienie do odpowiedniego organu państwa członkowskiego. Jeżeli chodzi o Polskę, to jest to Państwowa Inspekcja Pracy. No i tutaj wystarczy w zasadzie, żeby uzasadnić takie powiadomienie i, i wtedy ten okres delegowania się przedłuża. Co do sumowania okresów delegowania, to tutaj jest taka zasada, że sumujemy okresy delegowania pracowników delegowanych przez jednego pracodawcę do wykonywania tej samej pracy w tym samym miejscu, co może oznaczać w praktyce, że pracownik, który wykonuje pracę, został oddelegowany od miesiąca, on już przekroczy ten maksymalny okres delegowania, ponieważ na przykład jego poprzednik wykonywał tą samą pracę przed nim w tym samym miejscu i był to pracownik tego samego pracodawcy. Kolejne zmiany, które też mogą wpłynąć w zasadzie na koszty delegowania, to jest zmiana związana z tym, że dotychczas należało zapewnić minimalne warunki wynagrodzenia zgodnie z przepisami prawa krajowego, a teraz, teraz trzeba będzie zapewnić warunki wynagrodzenia ze wszystkimi składnikami dodatkowymi zgodnie z przepisami, przepisami prawa lokalnego, co może oznaczać, że na przykład źródłem tutaj tych warunków wynagradzania może być układ zbiorowy pracy, prawda, regulujący na przykład jakieś dodatkowe, dodatkowe dodatki do wynagrodzenia, jakieś benefity. I to są te takie najważniejsze zmiany. Natomiast jeśli chodzi o to, co się stanie w przypadku, kiedy taki okres delegowania przekroczy dwanaście lub osiemnaście miesięcy, to tutaj dyrektywa stanowi, że wtedy należy stosować do takiego pracownika co do zasady wszystkie przepisy prawa lokalnego dotyczące warunków zatrudnienia, co oznacza, że w zasadzie traktujemy takiego pracownika prawie już jak takiego pracownika lokalnego.
Podstawowe skojarzenie jest chyba takie, że to oznacza wzrost kosztów dla polskich przedsiębiorstw i osłabienie ich zdolności konkurencyjnej. To chyba jest nie, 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 nieuniknione.
Z pewnością, z pewnością takie mogą być konsekwencje dla pracodawców, ponieważ tutaj po pierwsze będą musieli się zmierzyć z dostosowaniem się do tych nowych przepisów, czyli całą procedurą weryfikacji właściwych źródeł prawa pracy oraz dostosowania warunków zatrudnienia, czyli na przykład podniesienia wynagrodzenia takim pracownikom, którzy dotychczas mieli na przykład tylko minimalne wynagrodzenie. I to może wszystko powodować, po pierwsze zniechęcić pracodawców do delegowania pracowników, a po drugie rzeczywiście może też się okazać, że zwłaszcza państwa Europy Zachodniej będą weryfikowały te warunki zatrudnienia i nakładały dość wysokie kary na pracodawców, którzy się nie dostosują do tych nowych przepisów.
Pani mecenas, to jeszcze doprecyzujmy, jakich firm dotyczy ta ustawa, bo to często może być kojarzone, że to są, chodzi o firmy transportowe również, ale tak zdaje się nie jest.
Mhm. Jeśli chodzi o branżę transportową, to tutaj mamy zupełnie odrębną dyrektywę dotycząca, dotyczącą delegowania w branży transportowej. Ta dyrektywa została przyjęta w ramach pakietu, tak zwanego pakietu mobilności w lipcu tego roku i ona wejdzie, znaczy to znaczy powinna zostać transponowana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Więc jeśli chodzi o branżę transportową, to są zupełnie odrębne regulacje w tym zakresie.
O dyrektywie unijnej dotyczącej delegowania pracowników i ustawie, która będzie obowiązywać w związku z tym w Polsce, rozmawiałem z panią Martą Kozak-Maślicką z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, wzajemnie.